Wszędzie bałagan, ale słuchajcie, to jest to, czego potrzebuję, czyli kąpiel. Tu mam taki trochę bałaganik, ale <clears throat> chciałam Wam pokazać, co aktualnie, z czego korzystam do kąpieli. I tak, co jakiś czas kupuję sobie takie oto saszetki z mm, Altery w Rossmannie. Chociaż te są, widzicie, z Alfafarmu, no ale one leżą cały czas w tym samym miejscu przy płynach do kąpieli. Tutaj dostałam na baby shower od dziewczyn takie mm, kostki do kąpieli i uwielbiam je, są zdecydowanie moje ulubione. Tutaj dostałam od mojego męża takie z rumiankiem i melisą i też są naprawdę fantastyczne. A to jest płyn do kąpieli z serii Mama Baby Dream i powiem Wam szczerze, to jest też mój absolutny faworyt, ulubiony płyn ze wszystkich. Co prawda on się nie pieni, nie robi piany, ale przepięknie pachnie, skóra jest miła, nawilżona, e, naprawdę taka wygładzona, także mm, polecam nie tylko mamą. A ja dzisiaj chyba sobie jakąś sól e, wsypię, tylko muszę zdecydować, którą. Chyba postawię na to. Obiecuję, że będę odprężona, to zobaczymy. Ja już się wykąpałam, także czas na przejście do pielęgnacji e, skóry twarzy. Ciało już mam posmarowane. Dzisiaj zdecydowałam się na posmarowanie Medidermem, bo mam, e, nie wiem czy to widać tutaj, ale mam takie bardzo czerwone, bardzo suche, wymagające dzisiaj m, takiej, wiecie, skuteczniejszej e, pielęgnacji. O, tu widać chyba na ręku, jak mam zaczerwienione, zaognione te zmiany, także postawiłam na coś takiego, wiecie, silniejszego z apteki. Natomiast twarz. Twarz umyłam ostatnio moim ulubionym żelem Botanic. Ja go dostałam w wyprawce ze szpitala, w którym rodziłam, ale jest super. Za chwilę sobie, tu mam taki duży, to nie będę go wyciągać, stonizuję twarz. Po tonizacji twarzy nakładam serum i w tym momencie zużywam taką próbkę, którą dostałam od mojej mamy, znaczy próbkę, to jest miniatura i muszę przyznać, że jest genialne to serum. E, następnie będę kładła mm, krem pod oczy, to jest akurat taki żel e, z kulką z Klinika. I po nałożeniu tego wykorzystam intensywny krem z Cellfusion. Jak widzicie, ja zużywam sporo takich miniatur próbek. Także w domu kiedyś trzymałam, to wiecie, chowałam na potem, czyli jak gdzieś tam pojadę na wakacje, no teraz rzadko wyjeżdżam, także mm, wykorzystuję po prostu w domu. A tu możecie zobaczyć, w łazience stanęła nasza parownica, także na szybko, jak potrzebujemy przed wyjściem, tutaj możemy sobie coś tam e, wyprasować. Natomiast ja korzystam z tego bardzo rzadko, także opinii nie będę mm, jeszcze swojej wydawała. Jak pokorzystam dłużej, to na pewno Wam powiem, co sądzę o takiej stacji parującej. Ja teraz przechodzę do swojej pielęgnacji, raczej nie będę tego nagrywać, bo tutaj nie mam gdzie za bardzo położyć kamery, a poza tym jest to taki dosyć bałagan. Miałam się umalować, ale uznałam, że dzisiaj jest niedziela, siedzę w domu, Monia zaraz przyjedzie. E, później około trzynastej przyjeżdża do nas fizjoterapeutka, ale stwierdziłam, że dam tej twarzy trochę odpocząć i dzisiaj będę miała taki dzień no make-up, a ubrana jestem w bluzkę i w ogóle dresik, bo spodnie też od Alice Space. Ale chciałam sprostować, że to nie jest moja daily routine, to też nie jest moja Sunday routine. E, to jest moja wymarzona routine. <laughs> Także staram się dbać oczywiście o tą pielęgnację twarzy i wykonywać krokami, no ale nie zawsze mam taki spokój jak dzisiaj. Oczywiście przy dwójce dzieci nie jest to takie proste, ale jak nie wiem, czy słyszeliście przed chwilą, Rafał tam walczy dzielnie z Leonem, bo Felix chyba zasnął na drzemkę. No w każdym razie to nie jest tak, że w moim świecie właśnie tak wygląda y, moje home spa, bo nie. E, po prostu chciałam Wam pokazać, jak pielęgnuję twarz, natomiast nie zawsze odbywa się to w tak komfortowych warunkach, że jestem po prostu sama w łazience, a to już jest naprawdę luksus. Leon, co Ty tutaj robisz? Rozwalasz wszystko? Nasz salon wygląda, jakby tu była wojna, ale jesteśmy mm, znowu sami, ponieważ... Co masz? Dlaczego nie poszedłeś do żłobka? Znowu masz w nosie gila. Dlatego wyjęłam nasz rezerwowy obiad, który ostatnio kupiłam z Kruka. I tak, jego można podgrzewać na trzy sposoby, zaraz Wam pokażę. Można go włożyć po prostu do mikrofalówki albo odgrzać właśnie na patelni lub w naczyniu z wodą. Ja wybrałam tę wersję z patelnią, bo mikrofalówkę mam zajętą na swój własny obiad. Także podgrzewamy troszeczkę i za chwilę zobaczymy. Ciekawe, czy będzie Królewicz chciał to jeść. Zjesz z mamą obiadek?
Chciałem siadać.
Soczek będzie po obiadku. Wczoraj skończył się y, kolejny miesiąc mojej diety z y, cateringiem Eat Fit i postanowiłam spróbować wziąć sobie menu próbne od Ani Lewandowskiej. Także bardzo jestem ciekawa tego cateringu. Nigdy wcześniej z nim nie miałam do czynienia, także zobaczmy, co tam w środku dla mnie jest. Nie wyglądam najlepiej, jeszcze jestem totalnie nieogarnięta, dopiero tylko się ubrałam. Yy, ale chciałabym otworzyć yy, to pudełeczko, zobaczyć, co dzisiaj będę jadła, bo w tym cateringu na menu próbnym nie ma możliwości wyboru menu. Normalnie można sobie za to jakby zapłacić, ale nie w przypadku, kiedy zaznacza się opcję menu próbne. Ja z tych wszystkich menu, które ona ma do wyboru, zdecydowałam się na wyzwanie wojownika. Na drugie śniadanie będę piła koktajl szpinakowy z kiwi i cytryną. Średnio lubię szpinak, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na podwieczorek szarlotka z cynamonem. Na śniadanie mam pastę warzywną z bakłażanem i muszę Wam powiedzieć, że przepięknie to wygląda. Jest, wydaje mi się, że bardziej estetycznie zapakowane niż Eat Fit. Bezglutenowy burger. Wow, wygląda obiecująco. I na kolację misa z tuńczykiem. No słuchajcie, wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Sami zobaczcie, no prezentuje się wyśmienicie. Mm, wiadomo, może to być też po prostu efekt nowości, efekt wow. Jednak z tamtym cateringiem miałam do czynienia dwa miesiące, więc mógł mi się zwyczajnie w świecie znudzić. Ale co ważne, słuchajcie, ja naprawdę byłam zadowolona z cateringu Eat Fit. To nie jest teraz tak, że ja y, wielbię Lewandowską, której nawet nie próbowałam, a y, mówię, że Eat Fit nie, bo wcale tak nie jest. Ja po prostu twierdzę, że wydaje mi się, że tu jest estetycznie podane. Natomiast byłam bardzo zadowolona z cateringu Eat Fit. Jedzenie było naprawdę pyszne, ale ja Wam kiedyś chyba nawet dawno temu mówiłam w którymś odcinku poporodowym, że y, no, można się zawsze tym przejeść. Także no, po dwóch miesiącach y, gdzieś tam potrzebuję czegoś innego, jakichś innych trochę smaków, dlatego mm, zdecydowałam się na wypróbowanie innego cateringu. Mam ze sobą koleżkę, a przyszłam pokazać Wam, co zamówiłam z Roger Publishing. Wczoraj przyszła do mnie paczka i tak, słuchajcie, zamówiłam w takim pięknym, kremowym kolorze pajacyka. Tak, dla Ciebie! To jest rozmiar siedemdziesiąt cztery, tak jest. Bardzo mi się spodobał, jest taki klasyczny, zwykły, a w sumie dla Felka nic z Roger Publishing tym razem nie miałam, także zamówiłam. Generalnie zakupy zrobiłam właśnie po to, aby zamówić segregator pediatryczny, tak aby tutaj móc e, trzymać książeczkę i wiecie, te wszystkie recepty czy jakieś wyniki badań, jeśli się pojawią w jednym miejscu, tak jak to jest w przypadku Leona. Następnie zamówiłam pomadkę i słuchajcie, pomadka przychodzi w takim e, woreczku.
To jest pomadka Jestem kobietą, badam się regularnie i ja zamówiłam tę w kolorze pink. Następnie kupiłam torbę do wózka. Słuchajcie, ta, którą mam z Makaszki, może i jest ładna, ale co z tego, skoro jest bardzo ciężka sama w sobie. I e, już sama torba, jeżeli jest ciężka. Jeżeli ją załadujemy, to naprawdę robi się e, dosyć spory bagaż. Natomiast e, ta, jeżeli chodzi o pojemność, wydaje mi się, że będzie podobna, jeżeli chodzi o Makaszkę, no a jest nieporównywalnie lżejsza. Także kupiłam taką czarną torbę do wózka. I uwaga, zdecydowałam się na pierwszy zakup z Roger Publishing Glam. Kupiłam sukienkę, jestem bardzo zaskoczona, bo przyszła ona w takim pięknym, eleganckim pudełku. A sukienka, którą kupiłam, jest to sukienka Ninja Glam. Słuchajcie, ona mi się bardzo podobała już w poprzednim e, sezonie. Mm, a ponieważ teraz była sprzeda- wyprzedawana, słuchajcie, po sześćdziesiąt złotych, to stwierdziłam, że nie mogę sobie odmówić. Jest taka, wiecie, z takiego jakby satynowego materiału. Dosyć fajnie się układa, także yy, no mam nadzieję, że na wakacje będzie jak znalazł. Jedyny minus jest taki, że będę miała problem, aby nakarmić w niej piersią. Zamówiłam też, słuchajcie, sukienkę z Marisol. <laughs> Pranie wisi moja, moje prześcieradło na drzwiach. Yy, Zamówiłam też sukienkę z Marisol. Yy, Dziewczyny wydały tę sukienkę, ja jeszcze jak byłam w ciąży i ona mi się strasznie podobała, ale mówię, dobra, nie wiem w sumie jak ta figura moja będzie wyglądała po ciąży i mówię, rezygnuję, na pewno jeszcze wydadzą mnie jedną ładną. I ostatnio chciałam kupić leginsy brążkowane, ale nie było, a za to była ta sukienka. I stwierdziłam, że to przeznaczenie, prawda?
Baba.
Bobo, tak, ostrożnie. Zobaczcie, to jest taka piękna, piękny print, sukienka Pantera.
Idę baba.
Ona jest, można ją wiązać na plecach na różne sposoby i ma takie tutaj z dwóch stron dosyć duże rozcięcia. Zostawię Wam link w opisie, a może jeszcze się załapiecie. Co Ty tu robisz?
Jestem baba.
Leżysz z Felkiem?
Fetem.
Kochasz Felka?
Tak.
Jaki Ty jesteś duży, a jaki Ty masz ładny dresik.
Ja też dam dać pupusa papa.